Zgłaszam się do odebrania suba. Dobra, to jeszcze tak na szybko ci suba dam w takim razie. I soundtrack z Naruto ogólnie jest, także pogers. Eee, kapocze, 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 kapocza. Już, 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 już. Eee, pyk. Podaruj subskrypcję. Eee, a podaj, podaruj wybranemu widzowi. I jak ty masz kapocza, po prostu masz kapocza, cappuccino. Dobra, okej. Kapocza. Jest, kapocza. Dobra. Podaruj subskrypcję pierwszego poziomu. Wyraź zgodę i zapłać. No i co? No i zaraz będzie kapocza miał suba. Bardzo ładnie. A teraz kontynuujemy. Let's go, zaczynamy. Trzeci sezon, pierwszy odcinek.
No panowie, mimo tego, że już minęło kilka dni po naszej <coughs> walce z Sasorim, to dalej ciężko mi jest uwierzyć, że to on przez tyle miesięcy próbował nas zabić. Na nasze szczęście był takim samym debilem, jakim go zapamiętałem, więc walka nie poszła aż tak ciężko.
Weź mi o nim nawet nie przypominaj, przez tego kretyna muszę sobie nowej bryki szukać. Echa, liczyłem, że moje autko jeszcze trochę pojeździ po tym świecie.
No słuchaj, gdybyś nie parkował jak jakiś debil praktycznie pod jego bazą, to może by ci go nie skasował.
Przecież sam mówiłeś, abym pod bazą parkował, bo nie chce ci się za parking płacić. Aż taki Żydek jesteś, że ci kilka złotych na parking szkoda.
Dobra panowie, było mi na musicie się kłócić.
Monster Energy.
Zresztą Nirw to twoje auto i tak było już złomem.
Może i złomem, ale moim. Ale ciul trudno, zresztą i tak już coś fajnego wyhaczyłem, to za niedługo będę miał czym jeździć.
To co, macie dzisiaj jakieś plany?
Póki co planujemy trochę odpocząć, zanim wrócimy do robienia live'ów, więc jakichś wielkich planów nie mamy.
Czyli rozumiem, że jestem wolny?
Naturliś.
No idealnie, mam dzisiaj ochotę Windowsa sprzedać, najlepiej takiego Windowsa jedenaście.
A ty, Nirw, coś planujesz?
Dzisiaj jedyne co mamy w planach to alkoholizować się do rana.
Ambitne w chuj widzę. Cóż, skoro już się chwalimy, co będziemy robić, to ja wam się pochwalę, że dzisiaj idę na Drina, zgadnijcie z kim tylko.
Z Luną.
Kurwa.
No właśnie, i teraz pytanie z kim? Guys, z... bo ja nie wiem, oczywiście, ja nie, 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 nie wiem jak te odcinki co one mają. Z kim? Pytanie, jak myślicie, z kim pójdę na Drina? Kasia? No, ja osobiście bym stawiał... Hmm. Hmm. Powiedział, że z Luną? No tak, powiedział z Luną, ale czy...
A skąd wiedziałeś?
A, dobra, never mind. Dobra, sorry guys, never mind.
Bo tylko z nią ostatnio chlejesz, zresztą ona pewnie idzie z tobą tylko dlatego, bo jej pizzę obiecałeś.
No masz w sumie rację, ale tu was zaskoczę, bo nie idę tylko z Luną.
O, do, dobra, dobra, okej, no to dalej możemy...
Niby.
Jeszcze, jeszcze ktoś. A.
Z Klaudią? Też mi się wydaje, że z Klaudią. Ba, albo Bauer. Ba, ba, w sumie, ej, w sumie Bauer, znaczy oni to robili wcześniej te odcinki pewnie, a live z Bauerem był niedawno, ale może wsadzili, nie, no wątpię, bo będą musieli cały odcinek zrobić, to na pewno nie Bauer. Hmm. No nie wiem. Ja stawiam, że... Dobra, z Klaudią, nie będzie z Klaudią.
Jeszcze?
Udało mi się jeszcze namówić Klaudię i Yuzu na
O Jezu, tutaj jeszcze jest! A, kurwa! Jednak wiedzia wiedziałem. Znaczy ja troszeczkę głupa paliłem, bo widziałem, jak Nif napisał na, na ogólnym, że ma robotę dla Luny, Klaudii i Yuzuny. Ja troszeczkę głupa paliłem mimo wszystko teraz, <laughs> ale chciałem zobaczyć, co wy napiszecie, nie? Okej, no to zobaczymy.
spotkanie, więc panowie, lepiej życzcie mi szczęścia.
Oj Fuzion, stąpasz po cienkim lodzie, już nie pamiętasz, co się z tobą stało, jak zacząłeś z kilkoma kobitkami naraz się spotykać.
Nowy harem ogólnie.
Od razu mówię, że nie będziemy cię z gleby zbierać.
Spokojnie, tym razem się przygotowałem i powiedziałem im od razu, że to spotkanie grupowe.
I co one na to?
Luna trochę pomarudziła, ale koniec końców się zgodziła.
No to powodzenia tam ci życzę.
Dzięki, Patryk.
Noż kurwa mać, ktoś sobie chyba żarty robi.
Co się stało, Nirw?
Dopiero co dałem ogłoszenie, a oni już wbili te czterdzieści łapek.
Czyli chcesz mi powiedzieć, że
Że muszę wbić dziesięć godzin w
Awizo T V cię ogląda? Siema Awizo, pozdrawiam cię. Oddaję ci Miłosza jak coś, nie przejmuj się.
Kakarocie.
marzenia się spełniają? Nawet nie wiesz, jak z Patryczkiem czekaliśmy, aż przekonasz się do Dragon Balla.
Jeszcze raz tak powiesz, a przysięgam, że wybiję ci jedynki. Nigdy nie przekonam się do Dragon Balla.
Jeszcze zobaczymy, hehe.
Co tam kurwa szepczesz?
Nic, nic.
Dobra, wiecie co? Ja chyba idę już teraz upijać swoje smutki.
Raczej szczęście chciałeś powiedzieć.
Ostrzegałem skurwolu.
To ja lepiej już pójdę sobie.
No to co, wracamy wreszcie do roboty, partnerze.
Jak uciekł?
Nie tak szybko, musimy jeszcze jechać do Choroszczy.
Do Choroszczy? Po chuj niby?
Na badania, przypomniałem sobie, że muszę je zrobić.
Na co te badania niby?
Jakie badania?
A wiesz, trochę odczuwam ból po wyjęciu tego cholernego chipa, trzeba się przebadać.
O Jezu.
Dobra, żałuję, że zapytałem.
Dobra, starczy mi, ty w sumie fajnie się można odstresować takim sparingiem, musimy to kiedyś powtórzyć.
Spieprzaj. Dobra, ja idę już na drina.
Jezus Maria.
Do zobaczenia na live z Kakarota u ciebie, Nirweczku.
Jak ja cię nienawidzę czasem.
Długa to kolejka jak nie wiem co.
Cholera, nie ma tu żadnego wolnego krzesła, zaraz mi nogi wysiądą chyba.
Ej, czekaj, mam chyba pomysł.
Jaki?
Sprytny kurcze.
No i panu mówię, złamałam tą rękę w aż trzech miejscach.
No to mam dla pani rozwiązanie.
Jakie?
Proszę w te miejsca nie chodzić i tyle.
Dzień dobry.
Proszę wrócić do kolejki, to teraz nie pana kolej.
Pożyczę to krzesło.
Co pan odwala? Proszę natychmiast oddać moje krzesło.
To też w sumie wezmę dla Krześka.
A ja na cholerę moja ręka.
Dziękuję bardzo, miłego dnia.
Nie wiem jak pani, ale ja wołam ochronę.
Krzysiu, mam.
Co masz?
Krzesła.
Zaraz, skąd je wziąłeś?
Od miłych ludzi, ale nie wiem czemu bardzo krzyczeli, jak je pożyczałem.
Ochrona, wywalcie go.
Ale czemu niby?
Kurwa, To samo.
Jaki smutny. Geci.
Nie wracać tu.
No to żeś się popisał.
A tam było fajnie nawet.
Nie wiem w którym momencie niby. Dobra, chodźmy lepiej te Windowsy sprzedajmy. A to ciekawe nawet, to mi przypomniało jak w Dragon Ballu.
Pawełku, nie.
Ale Klaudia, ja o Dragon Ballu miałem nie mówić tylko na live'ie.
Ale mnie to nie obchodzi, przy nas też masz nie mówić.
Tak, nie wolno pobite.
Podpowita, bo podoba mi się, że Klaudia ciśnie bekę, jak to nagrywa.
Co, Fuzjon? Jakiś zakład przegrałeś? Że nie możesz gadać o D B?
Bo ten no, ja przegrałem debatę z Genshinem i teraz karę odbywam.
Zaraz, zaraz. Chcesz mi powiedzieć, że ty, Fuzjon, wielki znawca D B, przegrałeś z jakimiś anime dziewczynkami?
Nawet nie wiesz, jak bardzo chcę, żeby to była nieprawda. Ale niestety tak było.
E, oni temu awiza tam cię wyzywają, że głupi jesteś, że oddajesz kurę znoszącą złote jaja. Znaczy, ja mam fermę, która produkuje wiele takich kur, <laughs> że tak powiem. Także jed, jak jedną kurę stracę, to się nic nie stanie.
Nie no, Fuzjonek, ty to udany jesteś. Nawet Dragon Ballsów nie umiesz wybronić.
A co ja miałem zrobić? Ich było z trzech, a ja sam.
Przecież sam mówiłeś, że mogą mieć przewagę liczebną, bo nie potrzebujesz nikogo do pomocy.
Kurwa, już miałaś być po mojej stronie.
No co, Fuzjon, przyznaj się, byłam po prostu lepsza od ciebie.
Klaudia nawet...
Klaudia, nawet się nie, tam nie odezwałaś, please.
Nie zaczynaj. Gdyby nie te twoje przydupasy, to dam sobie rękę uciąć, żebym cię rozwalił już w pierwszej rundzie.
No to jest prawda.
Teraz nie miał ręki.
Juzu, już coś mówiłem.
Aj, po prostu przyjmij do wiadomości, że przegrałeś. Byłam lepszym liderem i tyle.
To niezły lider, który się nie odzywa i wychodzi z kanału podczas debaty.
Bez kitu.
Oj, no przepraszam bardzo, ale to nie moja wina, że miałam problemy z internetem.
A to moja wina, że ty masz internet z dykty i netherracka ulepiony?
Dobra, weźmy tą kłótnię, skończmy, bo nie ma sensu.
Właśnie. My jesteśmy tu po to, żeby się napić, a nie o jakieś anime nudne się wykłócać.
czterdzieści trzy Jest to telewizja prywatna, która swoje początki ma już od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Niestety musieliśmy przerwać nadawanie i wznowiliśmy je dopiero w lutym tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego. Nie.
Głos Radomia w twoim odbiorniku. Super. A Wizo T V teraz ogląda. Tak, już to słyszałem. Pozdrawiam. Pozdrawiam raz jeszcze.
Dobra, macie rację. E, panie kelner.
Słucham!
Jaki jest tu u was najdroższy drink? Mam ochotę dzisiaj...
A to, to, to ja mam pomysł. Zrobimy Uno Reverse Card. Czekajcie. Zrobimy Uno Reverse Card. A...
Zaraz wrócę do animacji. A, Awizo. A, gdzie on ma live'a? Awizo T V. A nie, no zaraz. Jak? A, bo on ma Dominik Boss chyba, nie? No właśnie. Ale on nie ma live'a teraz. Na Twitchu. Okej. On też ma Awizo czy Dominik Boss? Dobra, wpiszę Dominik Boss. Yy, nie umiem pisać ogólnie. Dobra, czekajcie. Chyba Awizo ma w takim razie. Awizo. O jest. Zobaczmy. Przecież mnie nie ogląda, co wy gadata. Nie ogląda mnie teraz. Widzicie?
No dobrze gra.
No, proszę. Oszukowa- oszukaliście mnie.
Szacunek dla niej. To trzeba mieć talent jednak.
No.
Czemu nie masz jakiejś ładnej streamerskiej ramki na kamerę?
Oszukaliście mnie, widzowie. Niestety. Dobra, wracamy tutaj. <laughs> A, bo oglądał. No to w końcu oglądał czy ogląda? To jest bardzo ważne.
Szaleć.
Niech pan sobie zobaczy.
No całkiem niezły, biorę go.
Rozumiem, czyli drink cztery razy dla państwa?
Nie no, drink dla mnie, dla pań tylko wodę poproszę. No dobra kurwa, żartowałem. O panie, ostatni raz z nimi piję.
No to tak czystej ciekawości. Nie to, że miałbym jakiś problem, ale czemu nagle Awizo znowu mnie zaczął oglądać? W sensie co, czego tam, że tak powiem, szukał?
Dobra, pora tego Genshina odpalić.
No nie, tylko nie Genshin.
Kręciłem ostatnio. Paweł, musimy pogadać. Nie teraz, Stefanku, muszę odpocząć. Fuzion, ja wiem, że ty grasz w tego Genshina tylko dlatego, bo z kobitkami możesz pogadać, ale ta sprawa akurat jest ważna. Nie przesadzaj aż tak. Daj mi chwilę i pogadamy.
Weź z nim po prostu pogadaj, bo będzie cię męczyć.
Dobra zamas, a i przy okazji zapasz jakąś herbatkę, to sobie z Gowasem wypijemy.
No dobra.
No to co, Stefan, chciałeś mi powiedzieć?
Ale że Zamas taki miły?
Będziemy mieli gościa nowego. Jakiego gościa? Ty nie mów, że kobietę znalazłeś, zgadłeś. Nie no Stefan, nie zgadzam się, za dużo nas w tym domu już jest. Nie pomieszczę was tylu. No to zrobimy remont, w czym problem? Ale ja na YouTube'a już nie nagrywam.
Nie takie remonty, idioto.
Ty tam rób herbatę, nie zgadzam się i kropka. Jeszcze cię przekonam Fuzi, zobaczysz. No to życzę powodzenia.
Cholera, a było dać chociaż te sto łapek, może by nie wbili wtedy.
To co, nalewam jeszcze jednego?
Kurwa, oczywiście, że tak. Ale ci ludzie na D C potrafią być upierdliwi. Jak trzeba ich do czegoś, to za nic nie pomogą, a jak mam cierpieć przez D B, to pierwsi się rzucają. O S M S, jeżeli to znowu Fuzion coś o D B pisze, to go zabiję, a nie jednak od kogoś innego.
Ja teraz wam powiem taką ciekawostkę. Z naszej dwójki, przez, tak, przez ostatni tydzień, z naszej dwójki ja, Nirw, wiecie kto częściej o D B pisze? Nirw. I to do mnie na P W. Pozdrawiam serdecznie!
A to ciekawe.
Szczerze to liczyłam, że Sasori będzie trochę mądrzejszy i nie da się tak łatwo pokonać.
On mądrzejszy. To ty chyba jego C V nie widziałaś.
A co tam niby jest?
Co ma w C V wpisane?
W C V.
No debil ma wpisane.
To już masz odpowiedź.
Dobra, może mądry on nie był, ale chociaż dzięki niemu wiemy, jakimi mocami mniej więcej się posługuje ten grubas i jego gay club.
W takim razie ja bym proponował w jakiś sposób im odebrać te moce. Wtedy pokonanie ich będzie najprostszą rzeczą do wykonania.
Plan brzmi dobrze, tylko jest jeden problem.
Jaki niby?
To, że mają moce, to wiemy, ale nie wiemy, co sprawia, że je posiadają. Poza tym Nirw swoją moc ma już od dawna, ponieważ już wcześniej się potrafił podpalić.
W sumie masz rację, nie wiemy tego akurat.
Cóż, musimy jakoś przypomnieć sobie, jak to było z nimi kiedyś. Możliwe, że jest coś, o czym po prostu zapomnieliśmy.
O. Fuzjonek jako fuzjonek. Nirw jako Nirw. <laughs> Kurwa, po cichu liczyłem, że będzie Gecik jako ten trzeci. Po cichu tak liczyłem. Ach! Fuzjonia, sezon trzeci.
No mówię ci, Discord to jest całkiem niezły pomysł.
Właściwie to mogłoby się udać.
Tak tylko pytanie, kto by nam pomógł z tym.
O to nie musisz się akurat martwić, znam takiego ziomka. Wolfie na niego wołają.
O, Wolfie.
Może nam w tym pomóc.
Ciekawie, no dobra, no to bierz tego gościa i robimy ten serwer. Ty no fajnie ten serwer wyszedł, ludzi trochę przybyło nawet.
Zgodzę się.
Mówiłem wam, jak ja coś zrobię, to nie ma chuja we wsi.
Ojej, to jest Wolfie!
Dałoby się jakiś ludzi do ogarnąć.
O damn.
Bo jak tak popatrzę czasem na ten wylew, co się dzieje, to ja nie wiem, czy to sami ogarniemy.
W sumie tak, tylko jak chcesz kogoś ogarniętego znaleźć w tak krótkim czasie?
Mam pomysł, zrobimy casting.
Jaki znowu casting?
Zrobimy ogłoszenie, że szukamy jakichś ogarniętych ludzi do pomocy i może ktoś się znajdzie.
Pomysł może i nie najgorszy, ale serio myślisz, że będzie mi się chciało jechać do Radomia o takiej porze?
Też mi się to średnio widzi.
Wiedziałem, że tak powiecie. Stawiam wam czteropak, jeżeli pojedziecie.
No i namówiłem.
Taką nagrodę to nawet mogę pojechać.
<laughs> Casting Discordowy. Ć- a, piwo gratis.
Większej sceny do castingu nie mogłeś wziąć.
Nie narzekaj, będzie git. Mam nadzieję, że wystawiłeś to ogłoszenie przed drzwiami.
Oczywiście, jak ludzie zobaczą napis piwo, to od razu przyjdą.
Mam nadzieję, że nie pisałeś tego na serio.
Nie no, spokojnie, to miało służyć za zachętę, nic nie dostaną tak naprawdę.
No i o Dobra, no to możemy zaczynać chyba.
Zapraszam na scenę.
Dzień dobry, podobno szukacie kogoś, kto ogarnia Discorda.
Już kurwa widzę, że chłop ma pewnie doświadczenie zawodowe jako moderator.
Dobrze panie kolego, to powiedz nam, co potrafisz.
Potrafię moderować dwadzieścia serwerów na raz.
Kurwa całkiem sporo.
Dobra, tyle mi starczy, przechodzisz.
Arigato.
Te nie pojebało ci się coś, co tak szybko go przyjmujesz? Chłop tylko dwa zdania powiedział.
Słuchaj, nie wierzę za bardzo, że kogoś lepszego znajdziemy, więc czemu nie zaryzykować? Zresztą szybko możemy się go pozbyć, jak będzie sprawiał problemy.
Mam nadzieję, że wiesz, co robisz.
Następną osobę proszę.
Dobry wieczór.
Dzień dobry, co pan potrafi robić, czym się interesuje i czy w ogóle pan zna się na Discordzie?
A co to ten Discord? To właściwie po to piwo tylko przyszedłem.
Coś czułem, że to zły pomysł to umieszczać w ogłoszeniu.
Burger.
No niestety proszę pana, jest taka śmieszna sytuacja, bo my z tym piwem trochę kłamaliśmy.
Aha, to na cholerę dupę zawracacie człowiekowi, idę stąd.
No tego akurat nie planowałem, dobra, z następnym może lepiej będzie.
Następny.
Nie pytają cię o imię, walcząc z ostrym
Ja pierdolę.
Pan co tu robi?
Chwilka, to nie jest Sejm czasem.
Nie, to jest casting na ludzi do naszego Discorda.
A to przepraszam, idę sobie.
No tego się nie spodziewałem.
Może uznajmy, że tego nie było i lećmy dalej.
Zgodzę się, lecimy dalej.
No witam serdecznie.
No nareszcie jakaś kobieta dla odmiany.
Już, ej nie! Kur... Zaraz, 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 zaraz. Czy to będzie Blusia? Czy to będzie Blusia? O mój Boże, jak to będzie Blusia, to ja pierdolę. To, o Boże, poznacie Wlana pierwszego sezonu w takim razie. Jak to jest Blusia? Dem, dem. Oj, oj, oj. To szykujcie się. Jeśli to jest Blusia, to się szykujcie, guys, na następne odcinki. Akuma wątpię, bo Akuma nie była moderatorką. Blusia była moderatorką Discorda. To ja- jak to jest ona, to się szykujcie, guys, naprawdę. Bo tutaj pewnie chłopaki... Chłopaki pewnie zrobią tutaj show. A, tak, to jest to, co się pytałem, tak, Bitek. No właśnie, no nie znacie jej, bo żeście nie byli na pierwszym Discordzie. Nie byliście na pierwszym Discordzie jakieś dwa trzy lata temu, także musicie poczekać, że tak powiem. Dobra, okej. Z czym ty link, jakim linkiem spamujesz, spamujesz Joshu? Co ty takiego tutaj spamujesz, Joshu, kochany? Już patrzę, już leci, już leci, patrzą, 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 patrzą. Co to takiego jest? A, dobra, że link, dobra, żeby zostawić łapkę w górę i tak dalej, jasne. To proszę, tutaj Josh spam, spamuje linkiem do tego odcinka, także no. I ogólnie w takim układzie witamy w kanonie F C U nową postać, czyli Yuzu. Yuzu oficjalnie jest teraz kanoniczna, także serduszka dla Yuzuny, bo jest w F C U. Brawo, brawo. Kanon. Jest kanoniczny. Dobra, starczy.